Żyjemy w czasach, w których motywacja wydaje się być czymś niezbędnym. Cały czas jest coś do zrobienia, czy to w pracy, czy to w domu. Jak jesteśmy w pracy, to się okazuje, że tu trzeba zrobić, tu coś zrobić, szef co chwilę czegoś wymaga, tu ktoś, jakiś współpracownik. Jak jesteśmy do domu, to też wracamy do domu i okazuje się, że tu trzeba ogarnąć coś w zlewie, tu nagle trzeba coś pozmywać, tu posprzątać, tu zająć się dzieckiem. <clears throat> Generalnie jest mnóstwo rzeczy, którymi trzeba się zająć. No i z tego powodu chcielibyśmy, żeby to nie było tylko coś, co musimy zrobić, ale coś, co chcemy i co sprawia nam przyjemność. W związku z tym powstały różne metody motywacyjne, różni mówcy motywacyjni, którzy próbują nas zmotywować i powiedzieć nam, żebyśmy zaczęli robić, żeby nam się zachciało robić. I problem tylko z tym jest taki, że nie do końca to działa. To znaczy, przez jakiś czas rzeczywiście możemy po takich metodach, czy po takiej mojej motywacyjnej wyglądać mniej więcej tak. Czyli wszystko nam się udaje, we wszystko jesteśmy w stanie ręce włożyć i generalnie mamy jakiś zapał i do tego jeszcze wszystkiego jesteśmy uśmiechnięci. Niestety jest to tylko chwilowe, bo okazuje się, że wystarczy, zależy jak mocno nam coś tam siądzie na głowę, to albo kilka dni, albo tydzień, dwa, no a potem wracamy do standardowego funkcjonowania, czyli z pilotem, popcornem przed telewizorem i modlitwą o to, by następny dzień nigdy nie nadszedł, bo to oznacza, że znowu będziemy musieli dużo robić. Wiem o tym, bo sam próbowałem wielu metod motywacyjnych, zaczynając od tej najbardziej powszechnej, czyli mówienie sobie, że jesteśmy super, że jesteśmy zwycięzcami. Niestety jakoś nigdy ta metoda do mnie nie przemówiła. Szukałem więc dalej i znalazłem metodę inspirowania się jakimiś różnymi rzeczami w internecie, szukania jakiejś inspiracji każdego dnia, coś, co spowoduje, że się wznioślimy, będzie nam lepiej coś szło. Niestety po 2 godzinach scrollowania Instagrama wcale nie czułem się z tym lepiej. Ale znalazłem jeszcze jedną metodę, która wydawała się mieć duży potencjał, a mianowicie wizualizacja tego, co chcemy osiągnąć, nie tylko wizualizacja w głowie, ale zrobienie sobie jakiegoś kolażu, zdjęć czy wycinki z gazet i wstawienie tam siebie, swojego zdjęcia, żeby sobie pokazać, gdzie, do jakiego miejsca chcieliśmy dojść. Nie czułem jednak tego, jakoś nigdy wcale nie sprawiło to, że byłem dużo bardziej zmotywowany i dużo bardziej chciałem osiągnąć to, co sobie założyłem, więc zacząłem się zastanawiać, co jest ze mną nie tak. Skoro wszyscy ci mówcy motywacyjni, wszystkie te metody, to ludzie mówią, że działają. Mówią, że to dla nich działa, że funkcjonuje i że rzeczywiście czują się z tym lepiej. A u mnie nawet jeśli tak było, to było to bardzo chwilowe. Zacząłem więc szukać dalej, czy może jest jakiś jednak sposób, może jakieś coś, co umożliwi mi łatwiejsze funkcjonowanie w tym szybkim świecie, wymagającym od nas wielu rzeczy. I znalazłem dwie metody. Z czego drugą ciężko jest nazwać metodą, ale zacznijmy od tej pierwszej.
To znaczy, to co zazwyczaj robimy, to jest coś, co możemy nazwać metodą pozytywnego motywowania się, czyli zamiast szukania złych rzeczy, to szukamy tych dobrych, to do czego chcemy dążyć, to gdzie chcemy dojść, czyli wizualizujemy sobie właśnie nasz cel, wizualizujemy sobie, co chcemy osiągnąć, jak to osiągniemy i co już będziemy mieli, jak to zrobimy. Natomiast to jest właśnie ta metoda, która nie do końca zawsze nam działa. Natomiast jeśli byśmy spróbowali metodą negatywną, to znaczy nie wizualizowali sobie to, co osiągniemy, ale sobie zobaczyli to, co byśmy mogli stracić, to, czego się boimy, że jeśli zostaniemy w stanie, w którym jesteśmy, to co może nam się stać? Okazuje się, że jest to metoda, która jest bardziej sensowna i bardziej taka, pomimo to, że może nie do końca intuicyjna, to realnie dużo częściej z niej korzystamy. Przykładowo, jeśli zadzwoni do nas o godzinie 16 szef i powie nam: ej, Dawid, ty wiesz, że jutro mamy rano tą prezentację do klienta, co nie tam trzeba zrobić, pamiętasz, tydzień temu ci to mówiłem. Tak, tak, szefie, oczywiście. Tymczasem moja mina wcale nie będzie wskazywała na to, że tak było, bo sobie właśnie uświadomiłem, że nie mam nawet tego zaczęte. I pomimo tego, że o godzinie 15:59 modliłem się o to, by już skończyć ten dzień, by móc wrócić do domu i odpocząć, to o godzinie 16 nagle wstępuje we mnie nowa energia, jestem w stanie do drugiej w nocy siedzieć i robić tą głupią prezentację, pomimo tego, że naprawdę nie jest to wynik tego, że ja jakoś tak bardzo jestem do tego nagle chętny, tylko po prostu boję się konsekwencji innego zachowania. Albo jak goni mnie dzik, to nie uciekam przed nim dlatego, że lubię biegać, tylko dlatego, że się go boję. Albo co gorsza, jeśli żona mi powie, ty wiesz, że dzisiaj nie pijesz, to nie powiem, tak kochanie, dlatego, że tak bardzo nienawidzę smaku alkoholu, tylko dlatego, że boję się konsekwencji innego mojego zachowania. Znając to, mamy też historię Tomka. Tomek wykorzystał tę metodę, pomimo tego, że nie do końca świadomie, ponieważ Tomek ma 20 lat, jest otyły, niespecjalnie o siebie dba i do tej pory mu to nie przeszkadzało. Co prawda dziewczyny się nim nie interesowały, ale on nimi też niespecjalnie. Niby jakieś tam problemy z chodzeniem miał, ale to nie było jakieś mocno przeszkadzające, a sobie z tym radził, ale zaczęły się pojawiać właśnie problemy z chodzeniem. Dziewczyny chciały, żeby mu się zaczęły się nim interesować, ale one nie były zainteresowane. Do tego obejrzał filmik na YouTubie, gdzie dowiedział się, że Osoby z otyłością mają większe prawdopodobieństwo zachorowania na miażdżycę, mieć zawał serca i generalnie większe prawdopodobieństwo śmierci. I skoro tak, to postanowił, że musi coś z tym zrobić. I pomimo to, że wcześniej już wiele razy próbował do tego podejść, to nigdy w ten sposób nie zauważył tego, jakie to powoduje wielkie problemy. Zaczął więc chodzić 6 razy w tygodniu na treningi, przestał podjadać między posiłkami i rzeczywiście wziął się za siebie. I to jest Tomek dzisiaj. I wyszło to tylko dlatego, że Tomek zauważył, jakie problemy powoduje jego zachowanie, a jakie problemy może jeszcze spowodować jego zachowanie. I wszystko to brzmi bardzo fajnie, że na Tomka zadziałało, ale mamy też historię Grześka. Grzesiek niespecjalnie jest przystojnym mężczyzną, również ma problemy z otyłością, ale jest to kolega Tomka i zauważył, że temu Tomkowi się rzeczywiście udało, że robi ten postęp i zaczął się zastanawiać, o co chodzi. Do tego też zaczął zauważać te same problemy co Tomek, też problemy z chodzeniem, dziewczyny się nim nie interesowały, wszyscy na niego mówili gruby. I tak jak do tej pory to nie przeszkadzało, tak zaczął zauważać, że rzeczywiście jest to problem. Dlatego Tomek podesłał mu ten sam filmik na YouTubie. Postanowił więc też wziąć się za siebie. Ruszył jeszcze mocniej niż Tomek, bo ćwiczył 2 razy dziennie i do tego jadł jeszcze mniej niż Tomek. I przez pierwszy tydzień super, bardzo mu się to udało. Drugi nadszedł i tu się już zaczęły drobne problemy. Postanowił, ok, trochę przesadziłem, obniżył do tego poziomu co Tomek, czyli 6 treningów w tygodniu plus nie podjadanie między posiłkami. I tak minął drugi tydzień. Nastał trzeci i to jest dopiero już coraz ciężej, coraz ciężej, bo się okazuje, że Grześkowi już dużo gorzej idzie. Już raz sobie powiedział, a dobra, jak raz nie pójdę, to nic się nie stanie. I to samo powiedział sobie odnośnie diety. Jak raz coś podjem, nic się nie stanie. Nastał czwarty tydzień, już był tylko na jednym treningu, a z tym podjadaniem tak bardzo różnie bywało. Nastał piąty tydzień i niestety Grzesiek wrócił do swoich poprzednich zachowań. I te całe 5 kilo, które udało mu się zrzucić w przeciągu pierwszych 4 tygodni, teraz nadrobił. Pojawia się pytanie, czemu? Przecież skorzystał z tej samej metody co Tomek, a jednak mu się nie udało. Przecież też się zmotywował, też zauważył te wszystkie problemy, a jednak nie do końca. I tu z pomocą przychodzi, nazwijmy to metoda druga, a raczej wizja tego, czym jest motywacja. A mianowicie motywacja jest jak płatki z mlekiem. Jeśli założymy, że płatki to motywacja, a mleko to jest to, co mamy zrobić, No to pomimo tego, że każdy wie, że wlewanie najpierw płatków, a potem wlewanie mleka jest bez sensu, to chyba nie trzeba nikomu wyjaśniać, to jednak dokładnie jest to, co robimy w życiu z motywacją. Czyli najpierw się staramy zmotywować, żeby zacząć coś robić. A co jeśli byśmy tak to odwrócili, jak normalny człowiek, i najpierw wlali mleko, a potem wsypali płatki, czyli najpierw zaczęli robić to, co do nas należy, a dopiero potem oczekiwali, że ewentualnie nadejdzie motywacja. Żeby to lepiej przedstawić, to zapewne kojarzycie Mario. Tylko nie tego, a tego Mario. Czy on wam wygląda na zmotywowanego mężczyznę? No, a jednak jest to facet, który codziennie wstaje o 5 rano i idzie biegać. O ile wstawanie o 5 rano już jest czymś chorym, tak wstawanie o 5 rano, jeszcze chodzenie biegać, to mi się w głowie nie mieści, ale on to robił. I na pewno nie było tak, że wstawał i codziennie rano sobie myślał: ludzie, jaki piękny dzień, znowu zamiast pójść spać, mogę wstać i pójść zrobić trening. No, niestety, ale tak to nie funkcjonuje. Nasz organizm niespecjalnie jest chętny do ruszania się, szczególnie z rana. A jednak on to robił. I pomimo tego, że czegoś się nie chce, to w trakcie, kiedy już zaczynamy robić to, co do nas należy, okazuje się, że mamy tą chęć, mamy tą motywację. I tak dokładnie funkcjonują wszyscy sportowcy. Niezależnie od tego, czy kochamy lub jak bardzo kochamy daną rzecz, to jeśli po prostu staniemy lewą nogą, czy cokolwiek się wydarzy, po prostu nie ma szans, żeby za każdym razem nam się chciało robić to, co powinniśmy zrobić. Więc pytaniem nie powinno być to, czy nam się chce coś robić, ale czy powinniśmy, bo okazuje się, że jak już zaczniemy robić, to to, co mamy do zrobienia, to ta motywacja, ona przyjdzie wraz z robieniem. Sam z kolegami chodzę na siłownię już od kilku miesięcy i przez pierwszy miesiąc rzeczywiście chodziliśmy w trójkę, nie było żadnych problemów, każdy się stawiał, nawzajem się motywowaliśmy. Nastał jednak drugi miesiąc. Jeden z kolegów zaczął narzekać. Tu mu coś wypadło, tu coś robi w ogródku, tu coś jest do pomalowania, remont i generalnie cały czas były jakieś wymówki, że z jakiegoś powodu nie może z nami wyjść. Dopiero potem się dowiedzieliśmy, że mieszka pod mostem, co by sporo wyjaśniało, skąd te wszystkie remonty, ale nie ma to największego znaczenia w tej sytuacji. Chodzi o to, że pomimo tego, iż przez pierwszy miesiąc chodził, bo był zmotywowany, to w drugim, jak skończyła się motywacja, przestał z nami chodzić. Natomiast jest też drugi kolega, który pomimo tego, że często mówi, że mu się nie chce, to jednak ze mną chodzi na tą siłownię i obecnie wygląda tak. No może prawie, ale za niedługo będzie tak wyglądał. Jak jeszcze rok pochodzimy, to tak to się skończy. Natomiast najbardziej podoba mi się tekst, który rzuca on co najmniej raz w tygodniu.
Wiesz co, Dawid, tak mi się dzisiaj nie chciało pójść na ten trening, ale cieszę się, że poszedłem. I to jest dokładnie to, co się z nami dzieje. Pomimo to, że nam się nie chce, bo nasz mózg z reguły, jak sobie zadamy pytanie, czy chce mi się to robić, to odpowie ci, nie, nie chcę. Ale jak zadamy sobie drugie pytanie, czy powinienem to zrobić, to się okazuje, że tak, powinieneś. I w momencie, kiedy zrobimy coś, co powinniśmy, to nie dość, że w samym momencie robienia tego z reguły już czujemy satysfakcję, tak po zrobieniu tego to już w ogóle jesteśmy w niebo wzięci. Inaczej rzecz ujmując, po prostu musimy zapieprzać. Musimy robić swoje, niezależnie od tego, czy nam się to chce, czy nie chce nam się tego robić, ponieważ to jedynie w naszych rękach leży, czy to zrobimy, a uzależnianie tego, czy coś zostanie zrobione od tego, czy nasz stan wewnętrzny nam podpowiada, żeśmy to zrobili, czy nie, jest bez sensu, ponieważ okazuje się, że po prostu bardzo rzadko ten stan wewnętrzny wspiera nas w robieniu tego, co powinniśmy robić, bo niestety ale nic samo się nie zrobi i trzeba robić swoje. Skoro więc wiemy, że nie ma szans, żebyśmy cały czas byli zmotywowani, to po prostu trzeba iść i robić swoje. Cześć.